Mity greckie dla dzieci. Narodziny bogini Ateny. Dawno, dawno temu. Na Olimpie. W krainie potężnych bogów i bogiń. Mieszkał potężny władca o imieniu Zeus. Miał on pewien sekret do ochrony. Gdyż Moiry, boginie przeznaczenia, przepowiedziały mu, że własne dziecko obali go z tronu i odbierze mu władzę nad światem. Zeus, pełen strachu przed tym losem, postanowił działać sprytnie. Zeus miał żonę o imieniu Meitis, boginią rozsądku, która nosiła ich dziecko. Aby uniemożliwić spełnienie przepowiedni, Zeus sprawił, że Meitis zapadła w głęboki sen, a następnie ją połknął. Jednak nie wiedział, że ich córka, odważna boginia Atena, wciąż rozwijała się w jego wnętrzu. Minęło trochę czasu, a Zeus zaczął odczuwać nieznośne bóle głowy. W poszukiwaniu ulgi wezwał swojego zdolnego syna Hefajstosa. Potężnym ciosem jego topora, Hefajstos rozwalił głowę Zeusa, a z niej wyszła w pełni uzbrojona i wspaniała boginia Atena. Atena stanęła przed zdumionymi oczami bogów, promieniując mądrością i siłą. Jej błyszczące niebieskie oczy trzymały w sobie boską wiedzę, a jej obecność budziła respekt. Z potężnym włócznią w dłoni i błyszczącym hełmem na głowie, Atena stała się obrończynią miast, boginią mądrości i wiedzy oraz niezwyciężoną wojowniczką. Bogowie świętowali narodziny ukochanej Ateny, chwaląc ją za jej odwagę i inteligencję. Stała się symbolem inspiracji i ochrony dla wszystkich. Od tamtego dnia Atena była blaskiem przykładem odwagi i mądrości, prowadząc zarówno bogów, jak i śmiertelników. Mit o Arachne. Arachne była znana w całej Lidii ze swojej sztuki. Nimfy ze stoków Tmol i z brzegów złotonośnego Paktolusa często zbierały się, by podziwiać jej dzieła. Arachne przędła tkaniny przejrzyste jak powietrze, z nici jak mgła. Była dumna, że nie ma sobie równych w sztuce tkania. Pewnego dnia wykrzyknęła, żeby sama Atena przyszła z nią rywalizować. Że nie boję się tego. I tak, pod postacią siwowłosej, zgarbionej staruszki, opierającej się na łasce, boginia Atena pojawiła się przed Arachne. Powiedziała do niej, żeby przyjęła radę i nie wzywała bogini na pojedynek, a pokornie błagała boginię, by wybaczyła te aroganckie słowa.
Arachne puściła cienką przędzę, a jej oczy zalśniły gniewem. Pewna swego kunsztu odpowiedziała śmiało. Nieroztropna jesteś, starucho. Starość pozbawiła cię rozumu. Sama potrafię sobie doradzić. Co powiem, to zrobię. Dlaczego Atena nie przychodzi? Dlaczego nie chce ze mną rywalizować? Jestem tutaj. Arachne, powiedziała boginią Atena, przybierając swoją prawdziwą postać. Nimfy i kobiety lidyjskie pokłoniły się nisko przed ulubioną córką Zeusa i wychwalały ją. Tylko Arachne milczała. Rozpoczął się konkurs. Wielka boginia Atena utkała majestatyczny Akropol Aten na swoim kocu pośrodku, a na nim przedstawiła swój spór z Posejdonem o władzę nad Attyką. 12 bogów światła z Olimpu, a wśród nich jej ojciec, Zeus Gromowładny, zasiada jako sędziowie w tym sporze. Posejdon, władca ziemi, podniósł trójząb, uderzył nim w skałę, a z jałowej skały wytrysnęło słone źródło. Atena, ubrana w hełm, tarczę i egidę, potrząsnęła włócznią i wbiła ją głęboko w ziemię. Z ziemi wyrosło święte drzewo oliwne. Na rogach boginia przedstawiła, jak bogowie karzą ludzi za nieposłuszeństwo, i oplotła je wieńcem z liści oliwnych. Arachne przedstawiła na swoim kocu wiele scen z życia bogów, w których bogowie są słabi, opętani ludzkimi namiętnościami. Wokół niego Arachne uplotła wieniec z kwiatów oplecionych bluszczem. Szczytem doskonałości było dzieło Erakni. Nie ustępowało pięknem dziełu Ateny, ale w jej wizerunkach widać było brak szacunku dla bogów, a nawet pogardę. Atena strasznie się rozgniewała. Rozdarła dzieło Arachne i uderzyła ją czółenkiem. Nieszczęśliwa Arachne nie mogła znieść hańby. Skręciła linę, zrobiła pętlę i powiesiła się. Atena uwolniła Arachne z pętli i powiedziała do niej, że będzie wisieć wiecznie i tkać wiecznie, a ta kara będzie trwać w jej potomstwie. Atena skropiła Arachne sokiem z magicznego ziela i natychmiast jej ciało skurczyło się. Gęste włosy spadły z głowy, a ona zamieniła się w pająka. Od tego czasu pająk Arachne wisiała w swojej sieci i przędła bez końca, tak jak robiła to za życia.
Mit o Orfeuszu i Eurydyce. Mit o Orfeuszu i Eurydyce jest opowieścią o miłości, tęsknocie i stracie. Ukazuje, jak czasem jednochwilowe zlekceważenie warunku może odmienić los i przynieść bolesną stratę.
W starożytnej Grecji, w krainie muzyki i magii, żył Orfeusz, najwybitniejszy muzyk i pieśniarz, syn Apollina, boga muzyki. Jego melodie były tak piękne, że potrafiły poruszyć serca nawet kamieni. Orfeusz zakochał się w pięknej nimfie Eurydyce, a ich miłość była tak silna, że rozbrzmiewała niczym najpiękniejsza muzyka. Niestety, ich szczęście nie trwało długo. Pewnego dnia, gdy Eurydyce spacerowała po łąkach, nieświadoma niebezpieczeństwa, zgubiła się i trafiła do mrocznych głębin Hadesu, królestwa zmarłych. Tam, w cieniach podziemnego świata, zasnął jej wieczny sen. Gdy Orfeusz dowiedział się o nieszczęściu swojej ukochanej, nie zważając na trudności, postanowił zanurzyć się w mroczne krainy Hadesu i przekonać bogów do zwrotu mu ukochanej. Zabrał ze sobą swoją wierną lirę, a jego muzyka otwierała serca nawet najtwardszych serc. Orfeusz dotarł do Hadesu i zaczął grać i śpiewać tak wzruszająco, że nawet cienie zmarłych zaczęły płakać. Nawet sam Hades i Persefona, władca i władczyni królestwa zmarłych, byli poruszeni jego muzyką. Zmiękczony dźwiękami lirei, Hades zgodził się na to, aby Orfeusz zabrał Eurydycę z powrotem do świata żywych. Jednak pod jednym warunkiem: Orfeusz musi iść przed nią i nie odwracać się, aby nie stracić jej na zawsze. Orfeusz wyruszył w drogę, a Eurydyka podążała za nim z cieniem kroku. Jednak Orfeusz, nękany niepewnością, nie wytrzymał i odwrócił się, chcąc upewnić się, czy ukochana jest za nim. To momentalne złamanie warunku sprawiło, że Eurydyka zniknęła znowu w cieniu Hadesu. Orfeusz był bardzo smutny. Jego bardzo trudna próba przywrócenia mu ukochanej zakończyła się bardzo smutno. Choć próbował ponownie zanurzyć się w krainę zmarłych, nie mógł już nigdy odzyskać Eurydyki. Orfeusz skazany był na samotność i smutek, a jego pieśni stały się żałobne, opowiadając o stracie i żalu. Mit o Prometeuszu. Opowieść o Prometeuszu to historia o silnym tytanie, który był bardzo mądry i sprytny. Był jednym z najważniejszych bohaterów w starożytnej greckiej mitologii. Jego imię oznacza przemyślność, co oznacza, że potrafił myśleć i planować sprytnie. Prometeusz miał duże serce dla ludzi i nie lubił, kiedy król bogów, Zeus, traktował ich źle. Kiedy Zeus chciał zatrzymać ogień przed ludźmi, Prometeusz postanowił im pomóc. Ukradł ognia ze szczytu Olimpu, miejsca, gdzie mieszkają bogowie, i dał go ludziom. Dzięki ogniu ludzie mogli gotować jedzenie, robić narzędzia i mieć światło w ciemności. To był dla nich wielki dar. Jednak Zeus, wzburzony zuchwałością Prometeusza, poszukiwał zemsty. W okrutnej i nielitościowej karze Prometeusz został przywiązany do skały w Kaukazie, gdzie każdego dnia orzeł, symbol Zeusa, zniżał się, by pożerać jego wątrobę, tylko po to, by nocą odnawiała się, poddając Prometeusza wiecznej torturze. Mimo wielkiego cierpienia, jakie musiał znosić, Prometeusz pozostał silny i odważny.
Nie chciał się poddać Zeusowi. Jego historię opowiadano jako przykład tego, jak ważne jest walczyć o to, co jest sprawiedliwe i dobre. Prometeusz stał się symbolem nadziei i odwagi dla wszystkich, którzy walczyli o wolność, wiedzę i oświecenie. Jego historia pokazuje, że nawet w najtrudniejszych czasach ludzka siła i determinacja mogą pokonać wszelkie przeciwności. Mit o Demeter i Korze, czyli Persefonie. Dawno, dawno temu, na Olimpie, panował Zeus, król bogów. Jego siostra, Demeter, była boginią urodzaju, rolnictwa i plonów. Demeter była matką pięknej i radosnej dziewczyny o imieniu Koure. Koure, choć była córką bogini urodzaju, miała zwykłe życie. Pewnego dnia, gdy spacerowała po łąkach, zauważyła urocze kwiaty i kolorowe motyle. Wtedy pojawił się Hades, władca podziemia, który zakochał się w Korze od pierwszego wejrzenia. Hades, chcąc uczynić ją swoją żoną, wysunął swoją rękę i porwał Kourę do swojego królestwa pod ziemią. Koure, przerażona i zdruzgotana, stała się Persefoną, królową podziemia. Demeter, matka Koure, była załamana zniknięciem córki. Zasmucona i gniewna, zaczęła wstrzymywać urodzaj na ziemi. Rośliny usychały, a ziemia stawała się nieurodzajna. Ludzie cierpieli z powodu braku plonów, a bogowie byli zaniepokojeni. Zeus, zaniepokojony gniewem Demeter, postanowił interweniować. Posłał Hermesa, swojego wiernego posłańca, by przekonał Hadesa do zwolnienia Persefony. Hades, choć niechętnie, zgodził się wypuścić ją, ale przedtem podał jej granat do zjedzenia. Kiedy Persefona wróciła na powierzchnię, Demeter była przeszczęśliwa. Jednak Hades upewnił się, że Persefona musi powrócić do podziemia na pewien okres każdego roku, ponieważ zjadła jedno nasiono granatu. To spowodowało, że Demeter była smutna i żałowała utraty córki przez część roku, co odpowiadało porze zimowej. Legenda o Demeter i Korze przypomina nam o cyklu pór roku i o tym, jak matczyne serce może być zarówno kochające, jak i zranione.
Mity greckie dla dzieci. Mit o Syzyfie. Znacie takie powiedzenie jak praca syzyfowa? To jest jak praca, która trwa, trwa, ale nic z tego nie wynika i nigdy się nie kończy. To jest właśnie przykład mitu, którego główne przesłanie weszło głęboko w historię. Syzyf, syn Boga władcy wszystkich wiatrów, Eole, był założycielem miasta Korynt, które w najdawniejszych czasach nazywane było Efirą. Nikt w całej Grecji nie dorównywał Syzyfowi chytrością i sprytem umysłu.
Dzięki swojej sprytnej naturze Syzyf zgromadził niezmierzone bogactwa w Koryncie. Sława o jego skarbach szeroko się rozprzestrzeniła. Kiedy przyszedł do niego mroczny bóg śmierci, Thanatos, aby zabrać go do smutnego królestwa Hadesu, Syzyf, jeszcze przed poczuciem zbliżającego się boga śmierci, podstępnie oszukał Thanatosa i przykuł go kajdankami. Wówczas na ziemi przestały umierać ludzie. Nie odbywały się wielkie pogrzeby. Ludzie przestali składać ofiary bogom podziemnego królestwa. Porządek wprowadzony przez Zeusa został zaburzony. Wówczas Zeus, gromowładca, wysłał do Syzyfa potężnego boga wojny, Aresa. On uwolnił Thanatosa z kajdan, a Thanatos wyrwał duszę Syzyfa i zabrał ją do krainy cieni zmarłych. Ale i tutaj sprytny Syzyf potrafił sobie pomóc. Powiedział swojej żonie, aby nie grzebała jego ciała i nie składa ofiar bogom podziemnym. Żona Syzyfa posłuchała jego rady. Hades i Persefona długo czekali na pogrzebowe ofiary. Nie było ich! Wreszcie Syzyf zbliżył się do tronu Hadesa i powiedział władca królestwa zmarłych, Hadesowi. O, władco dusz zmarłych, wielki Hadesie, równy potęgą Zeusowi, wypuść mnie na jasną ziemię. Rozkazuję mojej żonie złożyć ci bogate ofiary, a ja wrócę z powrotem do królestwa cieni. Tak oszukał Syzyf władcę Hadesa, i ten wypuścił go na ziemię. Oczywiście Syzyf nie powrócił do królestwa Hadesa. Został w swoim wspaniałym pałacu i weselił się, radując się, że jeden z wszystkich śmiertelników zdołał wrócić z mrocznego królestwa cieni. Zagniewany Hades ponownie wysłał Thanatosa za duszą Syzyfa. Thanatos pojawił się w pałacu Syzyfa i zastał go przy wystawnym ucztowaniu. Bóg śmierci wyrwał duszę Syzyfa, która teraz na zawsze odleciała do krainy cieni. Syzyf ponosi ciężką karę w życiu pozagrobowym za wszystkie swoje postępy, za wszystkie oszustwa, które popełnił na ziemi. Jest skazany na to, by toczyć ogromny kamień na wysoką, stromą górę. Syzyf pracuje z największym wysiłkiem. Pot leje się z niego z powodu ciężkiej pracy. Szczyt zbliża się coraz bardziej, jeszcze trochę wysiłku i praca Syzyfa będzie skończona. Ale kamień wyrwał się mu z rąk i z hukiem staczał w dół, podnosząc chmury kurzu. Syzyf znów zaczyna pracę. I tak wiecznie toczy kamień Syzyf i nigdy nie może osiągnąć celu, szczytu góry.